Dzień dobry kochani, witam się w kolejnym vlogu na naszym kanale. I witam się sama i przez większość tego filmu zobaczycie tylko mnie z tego względu, że pewnie jak już wiecie, Michael przebywa właśnie na Ibizie. Teraz mogę głośno o tym mówić, gdzie spędzają kawalerski mojego brata i powiem wam, że już tam chwilę są. Jestem oczywiście w kontakcie z Michaelem i mają przecudownie. Jeżeli w ogóle chodzi o taki kraj imprezowy, no to na pewno Ibiza jest czymś wow. I tam po prostu wymiar tych imprez jest na pewno ze znaczną różnicą niż to, co mamy tutaj. Dlatego mega im zazdroszczę, że w ogóle tam przebywają, że tam są, że mogą tego doświadczać. Na pewno chciałabym pojechać też tam jakąś fajną ekipą. A teraz niech oni się bawią, my ze dziewczynami miałyśmy panieński, bawiłyśmy się cudownie, więc teraz czas na nich. Ja też bym bardzo chciała, żeby właśnie mój brat przeżył ten swój kawalerski najlepiej, jak to jest tylko możliwe, dlatego niech się bawią, a my zaczynajmy tego vloga z Warszawy. Ponurej, deszczowej. Dzisiaj jest taka burzliwa ta Warszawa, że aż nie chce mi się patrzeć za okno. Ty chciałbyś się tylko ze mną bawić. Obudziłeś mnie o 6:30 dzisiaj na spacer. Kolbisiu. Jak Michael jest w domu, to Kolbi wstaje o 9, o 10, a jak jesteśmy sami, to on postanawia robić mi pobudki o 6, o 7 na pierwszy spacerek. Ja aktualnie jestem sama, ale za dosłownie 2 godziny jadę po moją siostrę. Przyjeżdża tutaj na koncert Taco. Dzisiaj gra Taco na Narodowym. I powiem wam, że tak jej zazdroszczę, że ona tam idzie. Ogólnie chciałam odkupić bilety na płytę. Nie udało się, chyba każdy chce i po prostu każdy trzyma ten bilet. Szukaliśmy tyle czasu, żeby odkupić od kogoś bilet i nie mogliśmy nikogo znaleźć. Natomiast wrzucili pulę biletów na trybuny i wtedy właśnie mojej siostrze udało się kupić bilet na trybuny. Ja nie idę z tego względu, że jak wiecie, mamy problem z Kolbim i jak jestem sama teraz bez Michaela, to po prostu nie mam go nawet z kim zostawić, a bardzo, bardzo bym na ten koncert chciała iść, no ale trudno, mam nadzieję, że będą inne okazje. Zdążę się ogarnąć wszystko, jadę po nią, spędzimy sobie jeszcze jakoś fajny dzień, później ją po prostu na ten koncert odwiozę, odbiorę, żeby była bezpieczna, chociaż nie będę się nudziła sama wieczorem w domu, bo będę miała towarzystwo. Ostatnio w paczce PR-owej dostałam ten krem CC od Estée Lauder i ja sobie go aktualnie zmieszałam z bazą od Charlotte. Nie wiem, jak to połączenie wyjdzie. Ja lubię właśnie takie mega delikatne makijaże na lato albo ich kompletny brak, natomiast odkąd odstawiłam antykoncepcję, bo w sumie Wam o tym nie mówiłam, borykam się z dużym problemem, jeżeli chodzi o moją cerę. Jest to jedyna rzecz, którą zauważam właśnie po odstawieniu antykoncepcji, że ta moja skóra tragicznie się pogorszyła, więc będę teraz szukała jakiegoś dermatologa w Warszawie, nie wiem, nie mam pojęcia, co z tym zrobić. Tak jak ja nigdy ze skórą nie miałam problemu, Tak teraz tych wyprysków pojawia się po prostu mnóstwo i z tego też względu nie chodzę też totalnie bez makijażu, po prostu źle się czuję, jak po prostu wszędzie te krostki na twarzy są. Co do poprzedniego filmu, dostałam od Was mnóstwo wiadomości, jeżeli chodzi o leki na bolące miesiączki, więc bardzo Wam dziękuję. Na pewno kilka z nich sobie takich zapisałam, które pojawiały się najczęściej i na pewno będę próbować. Moja siostra dzisiaj przyjeżdża i chciała iść do galerii zobaczyć buty na wesele i bardzo dobrze, ponieważ ja na pewno muszę zajść do Sephory. Zobaczcie, jak wygląda mój bronzer, już nawet go nie można w jakikolwiek sposób wygrzebywać stamtąd. Koniecznie muszę iść po nowy, a ten właśnie to jest z Rare Beauty, kolorek Bright Side, spisuje mi się idealnie, więc myślę, że kupię ten, chociaż jeszcze bardzo mnie ciekawi bronzer z Makeup by Mario, więc nie wiem, na co się zdecyduję, ale na pewno muszę kupić coś nowego, bo to ani nie jest higieniczne, ani nic, tak go wygrzebywać po prostu z resztki tego sztyftu. Jako że Michael wyjechał i mam teraz trochę wolnego czasu, to wpadła mi w ręce ostatnio fajna gra, a mianowicie gra Dice Dreams. Jak już wiecie, my bardzo lubimy grać gry typu planszówki i właśnie jedną z takich gier jest gra Dice Dreams. I to, co jest w niej najfajniejsze, że jest mega prosta, jest wciągająca, ale dla mnie najlepsze jest to, że można grać w nią ze znajomymi. Najlepszym fragmentem gry dla mnie jest właśnie rzucanie kostkami podczas budowania królestwa i naprawdę to jest na tyle wciągające, że musicie się przekonać sami, jak w prosty i fajny sposób można sobie spędzić czas. Na przykład tak jak teraz zostałam sama w domu, nie mam co robić i po prostu sobie siedzę i gram. Buduję swoje królestwo, zbieram poziomy i wiem, że jak Michael wróci, to na pewno moje królestwo będzie o wiele, wiele lepsze niż jego. Także jeżeli szukacie fajnej gierki, którą pogracie ze swoimi znajomymi, to musicie wypróbować właśnie grę Dice Dreams. A jeżeli chcecie się zmierzyć ze mną lub z Michaelem, to pobierajcie grę z naszego linku i do nas dołączajcie. Dobra, jako tako się ogarnęłam, ubrałam i lecę po siostrę. Mam nadzieję, że ją odbiorę bez problemu. I myślę jeszcze na szybko, gdzie mogę zabrać na obiad. Napisała mi, że nie zjadła śniadania, że jest bardzo głodna. Ja w sumie zanim tutaj wrócimy, zrobię i tak dalej, to też trochę minie, więc po prostu może sobie pojedziemy gdzieś na obiadek, akurat, że przed koncertem sobie zjadła. Kolbi, a po kogo my jedziemy? Wiesz, kto zaraz będzie tutaj z nami? Hania. Hania przyjeżdża. I dotarliśmy, czekam na młodą. Młoda jest trochę, ma opóźniony pociąg. Na szczęście udało mi się zaparkować zawsze tutaj w okolicy Warszawy Centralnej. Mam z tym problem, że jest tyle samochodów, a jak już wiecie, ja parkować się boję. Ale na szczęście się udało, więc sobie czekamy. I zaraz będzie Hania, tak?
I can see you vibing, slow grinding, throwing that
I my jesteśmy już po jedzonku, co prawda miał być to obiad, natomiast ani ja, ani Hania nie jadłyśmy śniadania i w sumie stwierdziłam, że dam jej wybór, co woli, czy obiadek, czy śniadanie i poszłyśmy do Bacon. Bacon albo Bacon. Michael zawsze mnie poprawia, że to powinno się mówić Bacon. I trafiłyśmy o tyle fajnie, że nie było zero kolejki, a jak wiecie, w Warszawie Bacon jest zawsze przeludnione i po prostu czeka się z 40 minut na stolik. Co prawda ta pogoda dzisiaj nie rozpieszcza i właśnie lecę szybko do domu pozamykać okna. Zostawiłam wszystko otwarte i boję się, że lunie deszcz. Miałyśmy jeszcze jechać na zakupy, ale chyba najpierw dom, a dopiero później jakaś galeria.
baby, you bad, yeah, she bad. And you know, yeah, you know what I need. I can see you vibing, see you grinding, treating every weekend like your birthday, baby, you bad, yeah, she all that. And you know, yeah, you know that I need you.
Misja zakończona sukcesem, mamy wszystko. Super schowana paczka przez kuriera. Na pewno nikt by jej nie zauważył pod tą wycieraczką. Otwieraj, co to jest? Na świeżo pokażę Wam, co przyszło. Benefit? Nie wiem, jeszcze nie widzę, czekaj. Tak. Wróciłyśmy do domu, pokażę Wam szybko, co wzięłam. Tak jak Wam mówiłam rano, mój bronzer z Rare po prostu jest już na wyczerpaniu. W sensie tamtego produktu pewnie trochę jeszcze jest, ale to trzeba wydobywać czymś. Ja postaram się go jak najlepiej skończyć, ale tu już wzięłam ten sam i on jest właśnie w kolorku Bright Side, moim takim ulubionym. Takim, wydaje mi się, że najbardziej naturalny i nie robi mi plam, dlatego ja go bardzo, bardzo polecam. To już chyba jest trzecie opakowanie. I wzięłam jeszcze jedną rzecz z Makeup by Mario i to jest taki balsam brązujący, tak to się niby nazywa. I to jest niby bronzer, tylko to jest taki bardzo delikatny bronzer. I to będzie na pewno mega fajne w momencie, kiedy na przykład ja teraz używam tylko jakiegoś kremu CC czy kremu BB, nie nakładam jakoś tego makijażu dużo, żeby delikatnie sobie jeszcze tą skórę opalić. Jak będę chciała zrobić mocniejszy makijaż, to będę cały czas używała tego z Rare, ale jestem tego produktu mega ciekawa, bo był bardzo, bardzo polecany ostatnio właśnie na TikToku i tak dalej, dlatego zobaczymy, czy jest wart swojej ceny.
Stay up like the elevator stuck. Real life better than the lies they make up. Lot of friends, only few you trust. But I won't ever be the one to make you ruin your makeup. My phone stay ringing nonstop. Couldn't pick up, had you riding on top. Yeah, it's going down, I swear to young Jock getting late, but the party don't stop. You're
W końcu mamy dzień, kiedy nie pada. Od kilku dni cały czas lało, były koce, poduszki, wszystko na balkonie złożone. Dzisiaj w końcu nie pada, natomiast nie ma słoneczka. Pierwszego dnia, jak Michael wyjechał, spędziłam chyba pół dnia na balkonie. Nie miałam innych planów, więc jakby moim planem było leżenie na balkonie i czytanie książek. No i od tamtego czasu ta pogoda już nam niestety nie sprzyja. Michael dzisiaj wraca, ja się szczerze nie mogę doczekać, stęskniłam się już za nim, więc cieszę się szczerze, że dzisiaj już będzie w domku. Z tego co wiem, jest bardzo, ale to bardzo zadowolony z wyjazdu, więc cieszę się, że wszystko im się udało i pewnie jak wróci, to trochę więcej Wam opowie o tej całej Ibizie. To Kto to wrócił? Proszę Państwa, proszę Państwa.
Dzień dobry. <clears throat> Ja jestem żywy, ale nie mam w ogóle głosu przez ten koncert, który mieliśmy wczoraj.
Jesteś cały? Jesteś żywy?
Jezu, było tak cudownie.
Co się tak cieszy?
Mysza, musimy wrócić na Ibizę jak najszybciej. To jest przepiękna wyspa, oczywiście imprezy imprezami, ale to ma też tyle do zaoferowania.
Pewnie mało co zwiedziłeś, bo ty byłeś tylko na imprezach.
Ale na imprezę też pójdziemy. Nie, bardzo mało zwiedziliśmy, to akurat trzeba przyznać, ale te najbardziej... A co tam? Cześć, Boże, jak się cieszę. Jeziu, Jeziu, jestem. No chodź tu do mnie, chodź.
To ja proponuję, że jak ja się obronię, to ty w nagrodę zabierasz mnie właśnie tam.
Wiesz, że już patrzyłem na bilety?
To trzymam za słówko na paluszek.
Nie pamiętam, jakie miejsce mnie tak zauroczyło. Dobra, jeszcze Miami jak najbardziej i Nowy Jork, ale to są jakby totalnie inne. Miami może jest podobne do Ibizy, ale po prostu co tam się dzieje, jest tyle tak pięknych miejsc, tyle pięknych restauracji, knajp. Tam się tyle po prostu dzieje takich atrakcji, wiesz, jak wchodzisz do jakiejś restauracji, czy gdzieś na plażę, że aż mi słabo. Dzień dobry.
Cieszę się, że jesteś już w domku.
Właśnie nie dałeś mi buziaczka. Mam coś dla ciebie.
A co? Pokaż!
Ja ci coś zawsze przywożę.
A co mi przywiozłeś?
No to nic, no słodkie ci przywiozłem, to zawsze lubisz, no.
To poproszę.
I jeszcze mam kieliszek, który kupił mi twój braciszek, właśnie kieliszek z Ibizy, który mamy zabrać na wesele i będziemy wspominać Ibizę.
O matuchno, a ja to lubię. Bardzo to lubię.
Lubisz to?
A to są lu, czyli to są te...
Tylko...
Jedne są słone, a niektóre nie są słone.
No to te są słone.
Nie, chyba tuk jest słony, a lu jest niesłone, ale ja wolę niesłone właśnie.
Aha, ale... Tak? A ja wolę słone właśnie.
Tak.
Ja w ogóle pierwszy raz widziałem na lotniku coś takiego, a to jest właśnie ten kieliszek.
Więc trafię, czyli będzie wszystko dla mnie.
A to jest kieliszek z Ibizy.
No to może tego dokładniej nie pokazujmy.
No co wam powiem, no jakby Ushuaia, czyli ta taka główna impreza, na której byliśmy, gdzie grają koncerty DJ, wiecie, David Guetta, Martin Garrix, to jest po prostu coś fenomenalnego. Samoloty latają nad tobą 5 metrów nad ziemią i wow, no jeszcze muszę się otrząsnąć.
A z racji tego, że Majkel jest już ze mną, to możemy Wam pokazać naszą wspólną rywalizację w grze Dice Dreams, o której wspominałam Wam już wcześniej.
I pamiętajcie, żeby pobierać grę z naszego opisu, zachęcamy was do dołączenia i być może trafimy też na siebie.
I aktualnie, jak możecie zobaczyć, trafiłam na Michaela Królestwo, które mogę zaatakować. I tutaj co prawda nie mam za dużo budynków do wyboru, bo jeszcze Majkel jest w trakcie tworzenia swojego kolejnego królestwa. No i się nie udało.
Teraz ja siebie atakuję, moja droga.
Znowu masz mnie?
<laughs> Nie patrz się.
No pokaż mi.
Nie.
Jak widzicie, trochę nas pochłonęła rozgrywka.
Rzucanie kostkami jest najlepsze w tym momencie.
Tak, bo jakby czekasz tylko, żeby trzy były takie, trzy takie same symbole, żeby zgarnąć jak najwięcej pieniędzy po to, żeby później budować jak najszybciej te królestwa.
Tak. Jackpot.
Także jeżeli chcecie zagrać z nami, to zapraszamy Was do opisu, gdzie znajdziecie link do gry i dołączajcie do naszej drużyny Majkel i Aneczka. Proszę bardzo, mój przyszły narzeczony wrócił i od razu do garu.
Wreszcie zjem coś normalnego, bo tam pizza, burger, pizza, burger i tam koło nas jakby też nie było dobrych restauracji. Trzeba było jechać dalej, a my nie mieliśmy jakoś zbytnio czasu, dlatego cieszę się, że jestem w domu i zjem normalne jedzenie.
Co serwujesz dzisiaj mi i mojej siostrze?
Krewetki ze szpinakiem, z winem, z pomidorkami koktajlowymi, ze śmietanką, ze szpinakiem już mówiłem.
Czyli w sumie to, co znalazłeś w lodówce.
Jeszcze dziś sobie odpocznę i jutro już wracamy na jakieś treningi, na bieganie.
I ja, nie mówiłam Ci w sumie o tym, dostałam wyniki z rezonansu. Kolano jest już w normie, natomiast dostałam zalecenie, że po prostu przy fizycznych jakichś takich rzeczach mam nosić opaskę cały czas na uciskową, żeby się nic tam nie stało.
No. Uciskową, no.
I już napisałam do Aleksa i idę w tym tygodniu na boks.
Uhu!
Uhu, wracamy!
W 3 miesiącach, tak? Czy po dwóch? Po dwóch.
Po 2 miesiącach, no ale będę znowu cierpieć na zakwasy.
Okej. Oj, będziesz. Emocje po Ibizie już trochę opadają, ale na pewno będę jeszcze żył i żył nimi długie tygodnie. No, jestem mega zmęczony, to widać po mnie, po prostu bierze mnie choroba, ja to czuję. Także potrzebuję pewnie jakieś 2 dni restu i wracamy do żywych. Natomiast chciałem wam powiedzieć jeszcze o Ibizie takie moje przemyślenia. Bałem się tego, że Ibiza może być bardzo przereklamowana, bo wiecie, jak wszyscy zawsze tam jeżdżą na dobre imprezy, wszyscy się bawią wyśmienicie, no i wiadomo, czasami człowiek się może po prostu zawieść i nie zawiodłem się. Ibiza w ogóle dla mnie przynajmniej nie jest przereklamowana, ale za to jest bardzo droga i wyobraźcie sobie, że na przykład w Ushuaia, tam gdzie mieliśmy ten festiwal, my byliśmy w ogóle na takim kolektywie DJ, którzy nazywają się Ants, tak? To byli DJ-e, nie wiem, tam 10 chyba DJ i grali seta właśnie od godziny 18 do 23 i ja wiedziałem, że tam jest po prostu drogo, ale nie spodziewałem się aż tak. I po prostu poszedłem po 2 podwójne drinki i poszedłem po 2 wody. I pani mi przy barze mówi, że mam zapłacić 130 euro, a ja byłem taki w szoku, bo dzień wcześniej w klubie za drinka płaciliśmy 15 euro. Także to akurat mnie bardzo zdziwiło, no ale taka jest Ibiza, te kluby, które są faktycznie bardzo wyhypowane, są popularne, typu High Ibiza, Amnezja, Pasza, Pacza, nie Pasza. No to tam faktycznie trzeba tutaj za portfel się trzymać i uważać. No i też ogólnie trzeba uważać, bo tam po prostu też bardzo kradną. I mam plan. Biorę Anię, a potem biorę moich chłopaków i jedziemy po prostu na Ibizę jeszcze raz przeżywać fajne chwile, bo naprawdę warto. Chociaż wiem, że też tutaj Ibiza ma wiele do zaoferowania, jeżeli chodzi właśnie o piękne miejsca typu Formentera, która jest tam jakąś kolejną wyspą Ibizy.
I tam też warto jechać, bo to są podobno jakieś takie Malediwy, kolejne Malediwy. Tak mi tutaj też pisaliście na Instagramie, także dziękuję też świetnie za polecenie, ale po prostu nie było czasu, byliśmy tam tylko 3 dni, także za mało czasu na zwiedzanie. Ale najważniejszym clue tego wyjazdu jest to, że pan młody po prostu był i jest nadal w niebo wzięty, cały czas nam dziękował, bardzo mu się podobało. Także też tutaj świadkowie, świadek, czyli brat pana młodego, Maniek, stanął na wysokości zadania i po prostu podołaliśmy temu wszystkiemu, także z tego jestem sobie najbardziej zadowolony, bo to właśnie był wieczór kawalerski brata Ani Piotrusia. To już może tyle mojej gadki. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego vloga. Widzimy się w kolejnym niebawem, jak się wykuruję. Moje gardło po prostu już odmawia mi posłuszeństwa, także idę brać jakieś leki i kurować się. Także jeszcze raz Wam dziękuję i widzimy się niebawem w kolejnym vlogu. Także ciao!